Cześć, ja jestem Pixpro i witam was w kolejnym odcinku. A dzisiaj pokażę wam zimowy, ośnieżony las. Więc zapraszam na film. Wyruszamy na trasę. Tam jest sarna. Słuchajcie, tam gdzieś jest sarna. Nie za bardzo ją widać. Gdzieś tam na pewno jest. Dopiero tu była. O, jest, jest, jest. Jest ich kilka. No patrzcie. Czekajcie.
Gdzieś tam są na pagórku. Obiegną. Gdzieś tam pobiegły. Trzy, cztery. Nie za bardzo chyba je widać, ale jest chyba ze trzy lub cztery sarny. O, tam stoi jedna. Kurde, gdzieś już znikła, no. Nie wiem, czy w ogóle je na filmie widzieliście. Ale tu były. O, biegają tam jeszcze dwie. O, widzieliście? Co tam? Zaraz, słuchajcie, dojdziemy do tego miejsca, gdzie one tutaj były, przechodziły. Gdzieś już se tam poszły. Nie za bardzo ich już widzę. No powinny gdzieś tu przechodzić, mi się zdaje. Gdzieś tu. Bo tutaj na dole były. Nie wiem, gdzie są teraz. Myślę, że już będziemy wracać.
No i słuchajcie, tak wygląda zimowy, ośnieżony las. Było naprawdę fajnie, bo spotkaliśmy kilka saren, nawet nie wiem, ile ich tam było. 4, 5, a może nawet i 6. No i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć!